Dzisiaj działamy pod wyjątkową presją czasu, ponieważ z minuty na minutę pogoda robi się coraz gorsza. Zaczęło silnie wiać, w tej chwili zaczyna padać i jeszcze idą ciemne chmury. Zapowiadają generalnie burzę, ale dalej walczymy, jesteśmy na placu boju. A przede mną stoi dowód na to, że europejscy producenci robią lepsze nakedy niż Japończycy. Przed Wami nasz materiał z Triumfem Speed Triple z dwa tysiące jedenastego roku. Motocykl wyróżnia się swoim wyglądem. Kiedy zobaczymy na ulicy Speed Tripla, możemy go pomylić czasem ze Street Triplem, ale na pewno z żadnym innym motocyklem. Po prostu brytyjski produkt bardzo mocno wyróżnia się na rynku. Wyróżnia się przez ramę, wyróżnia się przez układ wydechowy, przez swoje brzmienie, ale przede wszystkim wyróżnia się przez lampy, które są z przodu. I akurat ten model jako pierwszy miał zastosowane już oczy modliszki, tak to można w skrócie powiedzieć. I co ciekawe, są one tutaj. To są dokładnie lampy od tego motocykla. Właściciel stwierdził, że jeszcze lepiej będzie wyglądał z nowszymi lampami, więc te zamontował z przodu. Już na tych lampach wygląda świetnie, ale muszę przyznać, że ten delikatny lift lamp sprawia, że motocykl wygląda jeszcze lepiej. To zarówno w tej wersji, jak i nowszej. To, co jeszcze warto zauważyć, to na przykład fakt, że mamy tutaj jednoramienny wahacz z piękną felgą. Ona nie jest kolorowa, natomiast pokazuje, że ten motocykl ma przynależeć i przynależy w zasadzie do segmentu premium nakedów. Zaczyna padać coraz bardziej, ale trzeba być po prostu twardym. Więc nie przejmując się deszczem, możemy zauważyć, że charakterystycznym znakiem dla Triumpha jest także to, że mamy ten silnik fajnie wyciągnięty i z przodu, z boku ta chłodnica jest wyraźnie zaznaczona. Tutaj akurat mamy kierunkowskaz z napisem Triumph i one już same w sobie są ładne. <laughs> Ale zaczyna... Dobra, w tym momencie to już chyba nie ma sensu. Trzeba przeczekać chwilę. Pierwszy deszcz za nami, wszyscy jesteśmy mokrzy, najmniej ucierpiał nasz Triumph. Więc możemy spokojnie wrócić do recenzji i mam nadzieję, że przed kolejnym deszczem, który jest także zapowiadany, zdążymy. Pamiętam, że mówiłem o tym, jak ten motocykl wygląda, o tym, że podobają mi się te boczki. Tutaj mam akcesoryjne crashpady. Na to, na co warto zwrócić uwagę, bo będziemy go po prostu słyszeli, to jest układ wydechowy. W naszym przypadku zamontowane są dwie puchy od Arrowa. I trzeba przyznać, że na wolnych obrotach, kiedy odpalimy ten motocykl, nie brzmią jakoś ciekawie. W zasadzie to takie głośne buczenie, nawet jazda po mieście z niskimi prędkościami jest męcząca. Dla nas, dla innych nawet może. Wszystko zaczyna się zmieniać, kiedy zaczniemy ten silnik wkręcać na wysokie obroty.
Przede wszystkim powyżej sześciu, a nawet ośmiu tysięcy obrotów. Wtedy ten silnik pracuje zupełnie inaczej, ten układ wydechowy brzmi zupełnie inaczej i jedzie się na tym motocyklu całkowicie inaczej. Mam bezpośrednie porównanie, ponieważ dzisiaj jeździliśmy na Suzuki G S X S tysiąc F, który jest sport touringiem, takim nakedem w owiewkach, usportowionym. Nieźle się nim jeździ, jest teoretycznie nawet mocniejszy. Natomiast na Triumphie jeździ się jak na prawdziwym nakedzie sportowym. Zawieszenie jest twardsze, to od razu czuć. Kiedy na Suzuki wjechałem na jakieś dziury, on miękko wszystko ładnie powybierał. Tutaj jakakolwiek nierówność na drodze jest po prostu od razu odczuwalna. Natomiast nie przejmowałbym się tym jakoś specjalnie, bo po prostu on został stworzony do tego, aby szybko jeździć, naprawdę szybko jeździć. Zdziwiło mnie w ogóle, jak pierwszy raz zobaczyłem ten motocykl, że tutaj mamy z przodu zamontowaną pompę Brembo. Już dawno nie spotkałem się z tym, żeby motocykl miał pompę Brembo. Przeważnie w sportowych motocyklach, w nakedach, nie pamiętam kiedy ostatni raz. I kiedy zaczynamy hamować, od razu zwrócimy na to uwagę. Tutaj nawet nie ma tej takiej sekundy, kiedy zawieszenie się kompresuje, schodzi w dół i on hamuje. Od razu hamujemy. Momentalnie. Jeśli chodzi o tył, układ hamulcowy beznadziejny. Właściciel mówi, że tam będzie jeszcze zmieniał chyba tarczę hamulcową czy coś. W ogóle nie czuć tego. Natomiast przód hamuje od razu, momentalnie, pewnie, bardzo silnie. I to jest fajne w tym motocyklu. Wróćmy jeszcze na chwilę do silnika. W środku naszej ramy jest zamontowany trzycylindrowy silnik o łącznej pojemności tysiąc pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. I jest on mocniejszy od swojego poprzednika i generuje w tym momencie sto trzydzieści pięć koni mechanicznych. I możemy zwiększyć tą moc do stu czterdziestu właśnie montując akcesoryjny układ wydechowy od Arrowa, inne filtry i wgrywając nową mapę. Ten motocykl ma taki potencjał. Dodatkowo mamy ponad sto niutonometrów i wszystko to przy masie poniżej dwustu kilogramów na sucho. To po prostu musi jeździć. Tutaj nie ma bata, to musi się świetnie zbierać, świetnie jeździć. I tutaj ciekawostka, możemy ten motocykl porównać bezpośrednio na przykład do K T M-a Super Duke'a, ponieważ jeździliśmy dokładnie po tych samych drogach. I co? I Duke jest mocniejszy, no to jakby jasna sprawa. Natomiast tym motocyklem lepiej się jeździ. Dlaczego? Ponieważ on nie jest tak narowisty, nie jest taki szalony jak Super Duke. Dzięki temu po prostu jesteśmy szybsi, bo on nam na to pozwala. Mamy założone bardzo fajne opony, ponieważ tutaj mamy Diablo Rosso trzy. I te opony świetnie się dzisiaj kleiły, chociaż nie było jakoś specjalnie upalnie, to na tym motocyklu robią świetną robotę. Mamy w tym motocyklu kontrolę trakcji, ale mimo że go zachęcałem, zmuszałem, ani razu się nie odpaliła, po prostu tak dobrze przyklejony jest ten motocykl. On nie ma tego, czegoś takiego jak Super Duke, że po prostu przednie koło cały czas koziołkowało, podbijało do góry, bo był narowisty. Tutaj czegoś takiego nie ma. Da się nim jeździć na jednym kole, ale on jakoś specjalnie nas do tego nie zachęca. On jest zrobiony pod to, aby być szybki.
Nawet żeby wybierać się nim na tor. Co ciekawe, pozycja na tym motocyklu też jest sportowa. Podnóżki są wysunięte wyżej, cofnięte do tyłu. Tak samo kierownica, po prostu wpadamy na nią, jest szeroko, rozpychamy się łokciami. Wszystko to sprawia, że może nie będzie na jakiś wygodny na dalsze trasy, chociaż ludzie, którzy nim jeżdżą, są zadowoleni. Natomiast ta sportowa pozycja jest tutaj bardzo zauważalna. Wibracje, o dziwo, są mniej wyczuwalne niż w mniejszym sześć siedem pięć, którym jeździliśmy, bo ja ich nie czuję gdzieś tam w środku zakresu obrotów czy pod koniec. One są głównie wyczuwalne, kiedy on stoi na jałowym biegu. One wtedy są odczuwalne, ale tak, kiedy jedziesz, w ogóle się nim nie przejmujesz. Duże trzy cylindry chodzą gładziej i on fajnie się wkręca na te obroty, fenomenalnie. Tutaj teoretycznie od, od dziesięciu tysięcy zaczyna się czerwone pole, ale ja go spokojnie wkręcałem pod te dwanaście tysięcy obrotów, dopiero wtedy go odcinało. I fajne jest jeszcze, jak pojawiają się te diody, które pokazują, że zbliżasz się do czerwonego pola. To jest genialna sprawa i po prostu cały czas chcesz, żeby one ci się odpalały. Tak, e, często sięga się po te najwyższe obroty w tym silniku, bo on jest wtedy najfajniejszy. Wtedy jak odpuszczamy, tu, tłumiki z tyłu strzelają, e, ten dźwięk jest wtedy fajny. Takie motocykle kupuje się po to, żeby jeździć agresywnie. Może nie jakoś specjalnie szybko, bo dzisiaj udało mi się rozpędzić do dwustu dwudziestu kilometrów na godzinę i uwierzcie mi, wtedy zaczyna Was ściągać z tego motocykla. Można tu, przypuszczam, zamontować jakąś lekką owiewkę, nawet taką, która może nie będzie specjalnie psuła wyglądu tego motocykla, chociaż teraz wygląda genialnie, ale przy dwustu dwudziestu zaczyna nas konkretnie ściągać z motocykla. To jest jedyny minus taki konkretny tego motocykla, jak na sportowego nakeda, ale do dwustu kilometrów na godzinę każda prędkość, każde przyspieszanie za każdym razem wzbudza po prostu emocje. I tak bym podsumował materiał. Nasz motocykl jest z dwa tysiące jedenastego roku. I takie motocykle w zasadzie możemy kupić, e, od około dwudziestu tysięcy złotych. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o cenę, to wszystko zależy tak naprawdę od stanu, e, od historii takiego motocykla. Teraz już mamy Triumpha w Polsce, więc najfajniej kupić po prostu sprawdzone maszyny. Ludzie najczęściej narzekają na elektronikę. Tutaj, e, wszystko jest jeszcze przed właścicielem, chociaż coś tam gdzieś tam się zaczyna dziać. Zobaczymy. No ja mam nadzieję, że takich motocykli będzie więcej, bo one po prostu sprawiają więcej radości.